Hejka kochani, z tej strony Jess, witam Was w kolejnym odcinku z gry Metin dwa. Dzisiaj troszkę ponarzekam, czyli powiem Wam, co mnie irytuje w Metin dwa. Zapraszam do oglądania.
Are y'all ready for this?
Kochani, nasza gra istnieje już od kilkunastu lat. Ja wróciłam do niej po przerwie, grałam kiedyś przez ponad rok, potem miałam długą przerwę, potem gram troszkę, teraz wróciłam do gry, już Wam kiedyś opowiadałam swoją historię w tej grze. Lubię tą grę, lubię w nią grać. Jednak mm, po jakimś czasie grania doszłam do wniosku, że są takie rzeczy, które można by było troszeczkę zmienić, można by było wprowadzić pewne nowości, które uprzyjemniałyby i ułatwiały nam grę, które mm, sprawiłyby, że gra byłaby po prostu dla nas przyjemniejsza. Kochani, co mnie irytuje w metku? Po pierwsze, duże odległości na mapach, duże odległości, jakie trzeba pokonywać czasami, żeby dostać się do kluczowych tutaj miejsc, tak jak na przykład Loch V jeden czy V dwa, w którym wiele ludzi expi, w którym bywa się przeważnie dość często. Podczas ekspienia postaci trzeba tu przejechać praktycznie całą pustynię, żeby się tam dostać. Czy na przykład świątynia Huang, gdzie też często się bywa, jeżdżą ludzie kopać rudy, jeżdżą ekspić, jeżdżą w różnym celu. Trzeba pokonać praktycznie całą mapę, żeby dostać się do V jeden Kuhalodong, to jest właśnie tutaj V jeden. Trzeba jechać tutaj na jakimś koniu lub wierzchowcu, żeby się tam dostać. Jest to w sumie taka trochę strata czasu, bo mm, naprawdę w tym czasie, kiedy tam dojeżdżamy, można y, zrobić dużo rzeczy w grze i myślę, że to jest troszkę zbędne. Fajnie jakby była taka opcja szybszego przemieszczania się w jakieś tutaj kluczowe dla nas miejsca. Mamy tego naszego teleportera, mamy tutaj te nasze portale, wiadomo, dzięki Bogu, że jest ten teleporter, ale naprawdę fajnie by było, żeby jeszcze była opcja szybszego przemieszczania się tutaj w metku. Myślę, że znacznie by to ułatwiało i uprzyjemniało nam grę. A jeśli nie, to chociaż taki przycisk, jak mamy w Star Stable, żeby z każdego miejsca można było szybko wrócić, chociażby na przykład do M jeden. Kolejna dość mocno irytująca rzecz to konieczność przelogowywania się i wylogowywania się w celu zmiany kanału. Nieraz często musimy zmieniać kanał chociażby ze względu na bicie metinów. Bijemy metiny, zmieniamy H, wiadomo, jest to najlepsza metoda, żeby szybko znaleźć metiny, bo metiny z reguły pojawiają się w tym samym miejscu na każdym kanale i w tym celu musimy się wylogować, wybrać kanał i zalogować się jeszcze raz.
Trzeba czekać na łączenie z serwerem za każdym razem, więc bijemy szybko metka. No i w tym czasie, kiedy zbilibyśmy już kolejnego metka, a niektórzy nawet dwa metki, musimy się wylogować, przelogować, zaczekać jeszcze raz na połączenie z serwerem. A i bywa czasami tak, że i to połączenie się zawiesi. Oby nie, ale o, wyłączyć reklamy, jak widzicie, więc to też jest y, taka troszkę strata czasu podczas gry. Y, to też troszeczkę utrudnia rozgrywkę. A nawet trochę więcej niż troszeczkę. Kolejna rzecz, która jest troszkę irytująca w naszej grze, to nasz ukochany biolog. Robimy misję u biologa przez praktycznie całą rozgrywkę. Oddajemy mu różne rzeczy, które on od nas żąda. Jeśli oddamy cały zestaw rzeczy, otrzymujemy bonusy dla postaci, więc ta misja jest, można powiedzieć, bardzo ważna. I wszystko byłoby fajnie, ale nasz biolog nieraz nie chce przyjąć od nas jakiegoś przedmiotu, twierdzi, że on jest popsuty, zepsuty, niedobry, nie przyjmuje i co wtedy? I wtedy musimy czekać ponownie cały dzień, dlatego że misję biologa możemy robić co dwadzieścia dwie godziny. Niezależnie od tego, czy nasz biolog przyjmie nam od przedmiot, czy go nie przyjmie, przerwa między oddawaniem tych przedmiotów trwa dwadzieścia dwie godziny, więc kolejny przedmiot możemy oddać na drugi dzień i to jest troszeczkę irytujące. Myślę, że gdyby ta przerwa była troszeczkę krótsza, gra byłaby, miałaby trochę większe tempo, byłaby fajniejsza, byłaby mniej denerwująca, mniej irytująca. Gdyby można było oddawać do biologa przedmioty na przykład co cztery godziny, trzy godziny lub nawet co godzinę, myślę, że byłoby fajniej. Kolejna sprawa to czytanie ksiąg umiejętności, moi drodzy. Księgi umiejętności czytamy po to, aby rozwinąć naszą postać, aby ulepszyć nasze skille, aby nasza postać była silniejsza w walce. Tutaj sprawa ma się podobnie jak z biologiem, możemy przeczytać jedną księgę dziennie. Fajnie by było, gdyby można to było robić częściej, co kilka godzin na przykład. Ja wiem, że są różnego typu przyspieszacze do zakupienia w item shopie. Mamy rady pustelnika, zwoje i tak dalej, ale fajnie by było, gdyby można było czytać te nasze K U nieco częściej niż raz dziennie. I gdyby to było zupełnie za darmo. Kolejna sprawa, kochani, to konieczność biegania za potworkami podczas ekspienia. To my musimy tutaj podbiec do potworka, żeby ubić potworka. Potworki do nas nie przychodzą, z wyjątkiem niektórych miejsc, gdzie potwory są agresywne, gdzie są agresywne moby, one wtedy same przybiegają. Ale to my musimy za, za każdą grupką biegać, do każdej podjechać, żeby można było z nią powalczyć. Oczywiście mamy coś takiego jak pelerynki, peleryna męstwa. Możemy je kupić głównie w item shopie albo od innych graczy, ale myślę, że takie pelerynki po prostu powinny być tutaj na wyposażeniu, że tak powiem, w grze, powinny być one darmowe, bo naprawdę to jest bardzo fajne ułatwienie ekspienia, rozgrywki.
Uprzyjemnia i ułatwia to grę i naprawdę dużo łatwiej by się ekspiło, gra byłaby dużo przyjemniejsza. Kolejna sprawa, moi drodzy, to konieczność karmienia naszego konia. Jak dobrze wiecie, koń nasz musi być karmiony co jakiś czas, bo tak jak widzicie, jeśli nie będzie karmiony, jego aktualna siła spada, u mnie już spadła tutaj do pięciu procent, aktualna wytrzymałość jeszcze się trzyma, spadają jego możliwości, statystyki i tak dalej, a jeśli nie będziemy go karmić przez dłuższy czas, niestety nasz koń może nam umrzeć, nawet może nam umrzeć, wprawdzie można go ożywić, ale niestety grozi nam to, że nasz koń będzie po prostu leżał bez ducha, jeśli go przywołamy po dłuższym niekarmieniu, więc musimy karmić konia. Jak widzicie, siła troszeczkę wzrosła. Musimy karmić konia po to, żeby nam po prostu nie umarł, żeby był cały czas silny. Myślę, że gdyby taki koń był nam po prostu po wykonaniu tych ciężkich i mozolnych misji przyznany na stałe, nie byłaby nie byłoby konieczności karmienia, byłoby dużo fajniej. Różnie to bywa, nieraz mamy dłuższe przerwy w grze, nie wchodzimy do gry i potem musimy biegać za tym ziołem, musimy dropić lub kupować to zioło, ożywiać tego konia. Może to nie jest jakiś tam wielki kłopot, ale myślę, że fajnie by było, żeby po prostu nasz koń był przyznany nam raz na zawsze, na stałe i nie musielibyśmy się martwić, że jeśli gdzieś wyjedziemy lub nie będziemy mogli grać, nasz koń nam po prostu umrze. Kolejna sprawa, moi drodzy, to wędkarstwo, czyli łowienie ryb. System łowienia ryb poprzedni był kiepski, uważam, że ten jest jeszcze gorszy, jest po prostu dziwny, trudno się do niego przyzwyczaić. Powiem Wam szczerze, że wolałam już ten poprzedni, który może nie był najlepszy, ale poprzedni był dużo lepszy, ten jest naprawdę, no, jest kiepski, ciężko go ogarnąć, trudno jest łowić te ryby i mnie, szczerze mówiąc, ten system nie bardzo się podoba. Kolejna sprawa, moi drodzy, to pety, czyli nasze zwierzaki. Pety są fajne, mamy tutaj spory wybór petów, mamy w czym wybierać, natomiast chodzi o ich statystyki. Trochę niefajne jest to, że jeśli kupujemy peta, kupujemy go troszkę w ciemno, bo nie wiemy, na jakie statystyki trafimy i jeśli chcemy mieć peta z dobrymi statystykami, fajnie, żeby od początku już tam on coś miał, coś posiadał, coś fajnego. Fajnie, gdyby miał dobre statystyki początkowe, był, miał życie na odpowiednią ilość dni, bo wtedy opłaca się go dalej rozwijać. Nieraz kupujemy w ciemno jaja i okazuje się, że no nie bardzo opłaca się tego peta ekspić, więc musimy kupować kolejne i kolejne i to jest nie bardzo fajne. Moim zdaniem pet powinien mieć, nie wiem, na początku statystyki zerowe, jeśli go kupujemy, i potem bardziej od nas powinno zależeć to, jak tego peta sobie rozwiniemy, jak go wyekspimy. W tej chwili jest to no, w pewnym sensie losowe, ale nieraz trzeba wydać naprawdę sporo ciężko zarobionych wonów, żeby mieć fajnego peta. To jest troszkę irytujące, denerwujące. Myślę, że to powinno tutaj bardziej zależeć od nas.
Kolejna sprawa, moi drodzy, to sklepy. Sklepy możemy otwierać tutaj w specjalnie wyznaczonym miejscu, na bazarze, w miejscu specjalnie do tego przeznaczonym i to jest w sumie nawet fajne. Natomiast co jest mniej fajne, to jest to, że w takim sklepie mamy dość mało miejsca. Myślę, że te sklepiki nasze powinny być odrobinkę większe. Wiem, że możemy wykupić większe sklepy, ale za to musimy zapłacić smoczymi monetami. Myślę, że te sklepy darmowe chociaż o jakieś dwa rzędy powinny być większe. No i poza tym przykre jest to, że jeśli otworzymy taki sklepik, nie możemy już grać, nie możemy już expić, nie możemy robić zadań, po prostu możemy tylko handlować, czyli stać i czekać, aż ktoś kupi nasz towar, albo zamknąć sklep, czyli albo, albo gramy, albo handlujemy. Fajnie by było, gdyby, gdybyśmy mogli otworzyć sklep i jednocześnie brać udział w rozgrywce, expić, dropić i tak dalej, dropić kolejne przedmioty. Myślę, że byłoby to dużo fajniejsze, dużo ciekawsze. Ten sklep mógłby tym sposobem stać cały czas, a my moglibyśmy się zajmować dalszą rozgrywką. Być może taka zmiana będzie kiedyś wprowadzona. Mam nadzieję, że tak. Wiem o tym, że są oczywiście usługi item shopu, są opcje za smocze monety, jednak fajnie by było, gdyby te opcje były darmowe. No i na koniec wspomnę jeszcze o nieco zbyt małej liczbie eventów i wydarzeń dodatkowych. Od czasu do czasu są eventy, jednak to są eventy, które się powtarzają, które są wciąż takie same od wielu, wielu lat. Myślę, że fajnie by było, gdyby od czasu do czasu dodawano jakieś nowe, ciekawe eventy, gdyby było więcej wydarzeń, gdyby dodatkowe wydarzenia odbywały się częściej, takie jak na przykład event górniczy czy drop szkatułek blasków. Takie wydarzenia powinny się odbywać. Smutne jest to, że często bywa tak, że niektóre eventy i wydarzenia są przeznaczone wyłącznie dla graczy od określonego poziomu. Załóżmy od poziomu siedemdziesiątego, osiemdziesiątego, są to wydarzenia dla wyższych leveli. Moim zdaniem nie powinno być takich wydarzeń, że jeśli jest jakieś wydarzenie, powinno być, powinno być dostępne dla wszystkich leveli. Ewentualnie dla przedziałów, załóżmy od levelu pierwszego do trzydziestego, potem trzydzieści jeden, sześćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej, tak żeby każdy gracz mógł skorzystać z eventu. Moi drodzy, o oszustwach w grze, o cheaterach, o, o botach nie będę już tutaj wspominała. Myślę, że ten temat jest poruszany dość często w filmach, na forach, w różnych publikacjach. Nie chcę już się na ten temat wypowiadać. To jest oczywiście najbardziej irytujące, nie tylko w tej, ale we wszystkich grach. Więc na dziś już koniec narzekania, koniec marudzenia. To są takie sytuacje, które irytują mnie w tej grze, ale mimo to gra jest fajna. Od czasu do czasu lubię w nią pograć. Dajcie znać w komentarzach, kochani, co wy o tym myślicie. Czy was również irytują te sytuacje? Czy może macie jakieś inne rzeczy, które was wkurzają w metku? Dajcie znać, czekam na wasze komentarze. A dzisiaj dzięki wam serdeczne za oglądanie. Jeśli komuś spodobał się filmik, będę wdzięczna za wszelkie reakcje typu komentarze, łapki w górę, subiki. A dziś pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się cieplutko, do następnego, pa!